Hej, z tej strony Leszek z kanału Leszek Maruszczyk, <laughs> jak nazwa wskazuje. Dzisiaj mamy do zaprezentowania sprzęt dosyć taki, jakby to powiedzieć, no trochę, trochę wsiowy. Tutaj mamy wizerunek tego pana Beara Gryllsa i do omówienia na razie pokazuję samo puste pudełko. Karta survivalowa Beara. Także zaraz sobie zerkniemy, jak to wygląda. Tutaj różne były ciekawe gadżety. Tu było ostrze. Zaraz wszystko powiem, co się wszystko znajduje w tej karcie Card Tool. To jest właśnie ten sprzęt survivalowy. No i tu tradycyjnie z tyłu, już nawet nie wyciągam, bo trochę tego sprzętu Beara mam. Nie uważam go za taki zły. Jest całkiem przyjemny, a na pewno jako urozmaicenie kolekcji, bo trzeba pamiętać, że głównie jestem kolekcjonerem, jest to niezła rzecz. Tu widzimy, zaraz ja może przegnę to, bo bardzo, bardzo słabo widać, a nie dysponuję jakimś super statywem. Co mamy? Światełko, linijka, fajna rzecz. To muszę powiedzieć, że jest przemyślana. Tu druga linijka, tylko tu jest metryczna. Tutaj jest określona jako standardowa. No tak, bo Bear chyba jest Anglikiem, także dla nas to jest akurat niestandard. No nie wiem, czy rzecz bardzo survivalowa, otwieracz do butelek. No może i survivalowa, zależy tam. Bywają związane z butelkami ciężkie sytuacje survivalowe. Nożyk bardzo fajny, muszę przyznać, sympatyczny taki nożyk. Ostrze tnące. Tutaj nawet jest specjalne nacięcie, zaraz będzie to widać, specjalne nacięcie do krzesiwa, bo i takie narzędzie tutaj jest. Proszę, płaski, zaraz momencik, bo mi zjedzie aparat, płaski śrubokręt, śrubokręt Phillipsa i żelazo-cerowe krzesiwo. Ok, dobra, to już nie będę Was zanudzał pudełkiem. Tak prezentuje się karta. O, tutaj logo Gerber Legendary Blades, czy jakoś tak to szło. Tutaj bardzo fajne, znaczy takie efekciarskie, o właśnie, miałem powiedzieć, że sprzęt Beara Gryllsa jest efekciarski, te wszystkie piżdżące kolory, pomarańczowe połączone z jakimś tam innym. Chociaż trudno tutaj kwestionować kolor pomarańczowy, bo w razie zagubienia bardzo łatwo go znaleźć, zresztą widać, tło jest zielone, karta się wyróżnia zdecydowanie na tle, na tym zielonym tle. Okej, niedawno mówiłem o karcie, może bardziej karcie narzędziowej niż survivalowej. Zaraz gdzieś ją tu mam. O, właśnie jest. Teraz muszę sobie poprawić całe tło. Niedawno mówiłem o tej karcie Wengera Wingera wklęsłe tłoczenia linijki. Tu jest ta sama historia, jest zdecydowanie lepiej widoczne niż w kartach Victorinoxa. Zaraz niech pomyślę, jak to zrobić, żeby było widać. Te wszystkie karty podeprze je sobie scyzorykiem. Jest tu trochę jej widać. Dla porównania standardowo moja wyświechtana Swiss Card i zaraz sobie porównamy, co i jak wygląda. Więc tak, jeśli chodzi o ilość narzędzi, nie, może zacznijmy od grubości. Grubość. Karta Wingera, powiedzmy grubości 2-3 kart standardowych. Karta Gerbera. Wielka grubość. Jest to spora grubość. Zaraz coś znajdziemy tutaj dla porównania. O, proszę spojrzeć. No może nie ta grubość, co małe ostrze z Victorinoxa, ale niewiele naprawdę brakuje. Z tym, że tutaj są pewne elementy elektroniczne właśnie. O, teraz zrobimy kuku. Światełko. Dosyć fajnie świeci jak na taką małą diodkę. Gorzej, że tutaj uszczelka się przekrzywia. Nie wiem, czy ja mam takie krzywe palce. Tutaj jest metal z tej strony. Te śrubki to nie jest szpan, to jest po prostu wymóg konstrukcyjny. Co tam mamy dalej? Wracając tutaj do tych narzędzi, fajne piktogramy, co gdzie jest i narzędzia pasują tylko do danego slotu, czyli płaski śrubokręt pasuje tylko do slotu z tym oznaczeniem. O, z tym, tak, teraz widać lepiej.
Śrubokręt płaski, no jak płaski śrubokręt, nie wiem, co tu można o nim powiedzieć. Działa, zaleta jest taka, że jest cienki i podłużny. Dużo lepiej się nim przykręca śrubki z jakimiś głębokimi gniazdami, także spokojnie do jakiegoś rozkręcania laptopa. No laptopa może nie, bo to jest już za duży śrubokręt, ale <clears throat> różnej elektroniki może się to przydać. Śrubokręt Philipsa też niewiele można powiedzieć. Jest skuteczny. Tutaj ten płaski łebek, taki płaski, no może o przekroju prostokątnym, ma jeszcze dodatkowo tą zaletę, że można sobie wytworzyć dźwignię i praktycznie trochę już próbowałem tych śrubokrętów. Ich używanie nie różni się niczym właściwie od dużych śrubokrętów, a nawet w wielu sytuacjach, jeśli trzymamy jeszcze gdzieś pomiędzy pozostałymi palcami jakieś inne narzędzie, to właśnie taki mały ich rozmiar jest przydatny. Krzesiwo nie wiem czemu, ale jest tu, no już trochę jest zużyte, trochę bardzo, no bo ta karta już obrobiła cały sezon grillowy. Raz, że krzesiwo, dwa, że nożyk, no i trzy już później na wieczór lampka, nie? Jak się komuś coś zgubiło, a nie było sprzętu. No i to krzesiwo odpalamy tą oto kosą. No widać już tutaj właśnie ślady po krzesiwie. Tu znowu jakiś taki piktogramik, żeby było wiadomo, no, średnio rozgarnięta osoba się domyśli, że to krawędź jest specjalnie tak wyprofilowana na ostro, żeby dobrze współpracowała z tym. Ok, zobaczmy sobie. Lecą iskry. Nie ma nic ciekawego <laughs> tak naprawdę, no, zwyczajne krzesiwo. Nóż ostry i dosyć długo już go używam nadal. O, tutaj czaderski, szpanerski podpis Bera. Nóż dosyć długo używałem i używam nadal. Jeszcze jest dosyć ostry. Mam już gdzieś około roku tą kartę. Nóż nadal ostry. Tutaj można go w ten sposób złapać do karbowania. Bardzo dobry pomysł. Tutaj na małego, znaczy na małego, na wskazującego palucha idealnie się nadaje. Można nastrugać patyka. No nie wiem, co jeszcze tam można zrobić. Tu jest jakieś oznaczenie. Ja może przeczytam, bo nie widać. 8 1 8 1 1 1 3D. Nie wiem, czy to jest oznaczenie stali, czy czego. No jakieś takie oznaczenie, może po prostu jakieś oznaczenie tam technologiczne samego Gerbera.
Co jeszcze o nożu? Właściwie tyle. Jest to bardzo fajny nożyk. Ewentualnie tak do samoobrony można jako taki fist dagger może to być użyte. No, ja na szczęście nie <laughs> musiałem nigdy tego używać do samoobrony. Nawet moje grube paluchy tutaj wchodzą bez problemu. Także wymiar jest akurat dobrany do mężczyzny, co nie zawsze można powiedzieć o sprzęcie survivalowym. Czasami mam wrażenie, że wymiary elementów są dobierane chyba nie dla mężczyzny. Okej, tak, oczywiście w ten sposób wkładamy ostrze, no, otwieracz do butelek, tak jak mówię, sytuacja survivalowa, ale to raczej z kategorii miejskiego survivalu. Karta prezentuje się w ten sposób. Spory minus, może jako podsumowanie, spory minus ta wielka grubość. Zobaczcie, 4 karty, no nie, może 3,5, bo prawo jazdy jest trochę cieńsze, ale 3,5 karty, no to jest dopiero połowa tej grubości. Okej, no zresztą w porównaniu tutaj z kartą Victorinoxa też wcale nie cienką, a nie wygląda najlepiej. Hej, powiem tak, narzędzie fajne, mocna budowa, duży ciężar, w pewnych sytuacjach może być pomocna. Kolorki wiem, że efekciarskie, ale tak jak mówiłem, na zielonym tle mogą być widoczne, mogą się przydać. Lampka, duży plus, jest dużo lepsza niż to, co znajdziemy w Swiss Kartach. Nóż fajny, mocnej budowy, raczej nie ma szans, żeby go przegiąć przy jakimś tam wycinaniu. Można i spokojnie duże patyki nacinać, czego na przykład o tej karcie nie można powiedzieć o jej nożu, no bo takim nożykiem no to jest bardziej taki nóż, właściwie nie bardziej, a typowy nóż do otwierania listów. Zresztą tutaj też widać porównanie tych śrubokrętów, możliwości sięgnięcia tym śrubokrętem, a tym śrubokrętem. Czy może o tym, żeby było porównanie wielkości. Wiadomo, że tym już tutaj z Victorinoxa za głęboko nie wjedziemy, a tym jak najbardziej. Więc na plus. Dosyć nietypowy zestaw narzędzi, nietypowy może bardziej przez budowę śrubokrętów. No i krzesiwo nie tak często spotykane, spotykane jeszcze chyba u Soga. Dobre jest, że jest lampka i jest dużo lepszej jakości niż to, co jest w Victorinoxie.
Linijka też zawsze mnie taki dodatek cieszy. Zresztą linijka jest od początku do końca, a nie tak, że zaczynająca się jak w Victorinoxie pół centymetra od krawędzi i tu też kończąca się pół centymetra od krawędzi, przez co trudno jest mierzyć jako wielokrotność tej linijki, dokładając powiedzmy jedną za drugą w ten sposób. Śrubki, nie wiem, szczerze powiedziawszy, może jeszcze jakaś niespodzianka się kryje w środku tej karty, ale nie mam zielonego pojęcia. No, efekciarskie logo Bear Grylls. O ile wiem, już nie współpracuje pan Niedźwiadek z Gerberem, ale logo efekciarskie jest. Wygląd pancerny, budowa pancerna, ciężar też świadczący, fajne narzędzia, ale mogłoby ich być więcej. Typowo outdoorowe zastosowanie w biurze raczej nie widzę możliwości zastosowania tej karty. To tyle. Bear Grylls Tool Card. Dzięki za uwagę.